Shepard? No popatrz, jakbym się wkradał do kabiny kapitana. Ryzyko duże, ale nagroda?
Zastanawiałam się, kiedy przyjdziesz. Jakie masz zamiary, Jacob?
Chcę zgotować zbieraczom piekło, nawet jeśli mam przy tym zginąć. Ale wcześniej chcę być z tobą jak najdłużej. Wygramy, przegramy. Nieważne. Chcę ciebie.
Niech się pan postara, liczy się każda chwila, panie Taylor.